Jasiu przychodzi z, ze szkoły z płaczem. Mama, dzieci wszyscy się ze mnie w szkole śmieją, że mam strasznie duży łeb. Jasiu, nie masz dużej główki. Co te dzieci chcą od ciebie? No wiesz, że u nas piętnaście, piętnaścioro w domu jest, obiad szykuje. Idź do piwnicy, przynieś kartofle. No dobrze, mama, ale w co wezmę te kartofle? W berecik, Jasiu, w berecik.
Dobra, ja sobie pozwolę tutaj obrać trochę tę cebulę, którą oglądacie, bo pyta kropka p l generalnie słynie z takich prowokacyjnych, dziwnych akcji, które mają żenować i konsternować ludzi i to jest właśnie takie coś teraz, więc um, znaczy tylko tłumaczę, co oglądacie.
Nie, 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 to jest poziom polskiego YouTube'a. To jest właśnie polski YouTube! Brawo, Marek!
Jesteście jego częścią. Yo!
Dobra, okej, nie, skończmy już te...
Nie, dopiero zaczynamy.
Tak, jest pytkę. W każdym razie... Skąd tutaj pytanie teraz do was, skąd wzięliście w ogóle ten pomysł na siebie? Od czego to się rozpoczęło? Nie każdy z was, nie każdy z was, znaczy tutaj mamy Marka i Dariusza, którzy faktycznie zaczęli od razu od tego, ale chociażby Krzysiek i, i Patryk zaczynali niekoniecznie od show i, i gdzieś potem to się rozwinęło w waszej, że tak powiem, karierze na, na, na YouTubie. I chciałem...
Poczuli hajs.
I chciałbym właśnie zobaczyć te wasze stanowiska, tak mamy dwa, dwa na dwa, tak naprawdę, jak to wygląda, jeśli chodzi o, o to, od was w ogóle skąd się wziął pomysł, a od was skąd się wziął pomysł, żeby rozwinąć tę działalność na te dalsze tory.
Żeby mi się robaki zaległy, no co?
Znaczy, w moim przypadku to wyglądało tak, że ja wideo w internecie zacząłem się zajmować w dwa tysiące siódmym roku, bo dostałem pracę w firmie Gry Online, która jest takim serwisem o grach internetowym i oni tam otworzyli wtedy e, site, który nazywa się T V gry kropka p l i to jest telewizja o grach, która wtedy jeszcze nie istniała oczywiście, tylko dopiero powstawała.
Nie używana? To jest do
No i jakby tak zostałem przymuszony, no przymuszony, no chciałem to robić, ale, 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 ale zdecydowano, że ja będę się tym zajmować, więc tak zostałem wrzucony trochę na głęboką wodę.
Woda.
E, musiałem po prostu...
No to no, woda, no.
E, no woda. E, musiałem po prostu zacząć jakby się szkolić w różnych aspektach tego wszystkiego, a wszystko zmierzało do czegoś, co dzisiaj byśmy nazwali e, wczesną formą, protoplastą let's, let's playerstwa dzisiejszego, czyli po prostu robiliśmy jakieś tam filmiki z gier, takie, które dało się w owym momencie wymyślić.
A kieliszki będą?
No i moje, moja jakby geneza wynika, bo wzięła się z gier. Um, natomiast y, przejście na takie szersze wody komediowo-rozrywkowe y, było dla mnie już jakąś taką naturalną ewolucją, którą wykonałem po godzinach pracy jeszcze, bo pracowałem e, cały czas nad grami i e, no, w pewnym momencie po prostu zapragnąłem poszerzyć grupę odbiorców o ludzi, którzy nie tylko grami się interesują.
No luz. Ty, ale to gazowana.
No i tak wyszło. O, idzie woda mineralna.
O, dziękuję ślicznie. Dla Pyrki.
Ale to woda.
Dla Pyrki. Kurczę.
Natomiast wracając do pytania, tak?
Mogę na chwilę?
Aktualne jeszcze?
Na chwilę, na chwilę.
Jeżeli mógłbym coś dodać od siebie, to bo powiedziałeś, że, że my zaczęliśmy tak dosyć z buta, tak?
Chciałem podziękować audytorium.
Że, że od razu wiedzieliśmy, o co chodzi i od razu...
Znaczy nie, wy od razu mieliście ten content co teraz, nie? Bo oni zaczynali od gier.
Tak, ale na przykład w moim przypadku nie robiłem, pierwszego swojego filmu nie zrobiłem z zamiarem jakby zrobienia jakiejś gigantycznej serii pod tytułem Adbuster, tylko to był bardziej eksperyment.
To jest niegazowana.
To był filmik, który wyszedł jakby z jakiegoś, z jakiejś mojej siły, z jakichś dwóch sił, siły twórczej i, i siły, siły dociekania. I stworzyłem ten, ten pierwszy filmik, który był oczywiście fatalny jakościowo i wstyd mi za niego do dzisiaj.
Jaki to był?
Sekret Wizira. Nie znasz?
Nie, widziałem.
Szczęście. No i a, a z, te, z tego się rozwinęło to, co się rozwinęło i, i, i w zasadzie mm, Adbuster mógłby nie istnieć, gdyby ten pierwszy filmik nie załapał z taką siłą, z jaką załapał. I ja wtedy też, podobnie jak Krzysiek tutaj, poczułem się jakby przymuszony do kontynuacji, do kontynuacji swojego działania poprzez, poprzez właśnie mm, tą po, kuriozalną popularność mojego pierwszego filmu. Tak to było.
Tak jak razem z Krzysiem swego czasu pracowaliśmy w serwisie gram kropka p l, pisając, jego, przepraszam, gry online, pisząc artykuły. <laughs> Wybacz, no, no, tak wyszło. Ale o co chodzi? No w sumie, ale nie, dalej jakby sens jest ten sam, albowiem zaczęło się wszystko to od artykułów i być może w pewnym momencie odnaleźliśmy nowe narzędzie jakby przekazywania treści, zarażania tą treścią ludzi, czyli przeszliśmy od pióra w kamerę, obiektyw i zaowocowało to chociażby tym, że zacząłem nie pisać artykuły, ale przedstawiać ich główną myśl w formie vlogów na temat gier komputerowych, ale i tak zaczęło się to wszystko od programu Splatpack T V, który jest zorientowany na paintball i ku mojej uciesze po prostu myślałem, że tego typu programów, pomysłów wdrożonych w YouTube jest o wiele więcej, ale na szczęście tak nie było i to zadziałało dodatkowo mobilizująco, gdy mogłem stworzyć coś nowego od podstaw i zarażać swoją pasją. Tylko że tak zaczęliśmy troszeczkę od tematu dosyć grubego, nie rozwijając go tak dostatecznie, mi się wydaje. Najważniejsza różnica telewizja a YouTube, tu jest coś bardzo atrakcyjnego, czego telewizja do końca nie ma. Mianowicie większa interakcja z widzami, odbiorcami zawartości naszych kanałów. Jednak odbiorca telewizyjny.
Beczki nigdy by nie było i w ogóle fajnie jest przerzucić część współtworzenia i część autorstwa, część rozkminy w ogóle na rzecz użytkowników, bo to nie jest wysługiwanie się nimi, tylko to jest zaangażowanie ich w jakiś taki wspólny proces. E, więc e, w przypadku akurat Zapytaj Beczkę, no to można śmiało powiedzieć, że widzowie są jakimiś tam współautorami tego, co się dzieje, no to wiadomo, jak, jak to działa w tym przypadku. E, natomiast e, no, w przypadku innych serii komediowych, które robię, no to tam jakoś to wychodzi z improwizacji po prostu. E, a w treściach poważnych, bo rozumiem, że się odnosimy do inspiracji na różnych yy, płaszczyznach, no to ja nie wiem, na przykład mam zwyczaj, że strasznie dużo notuję w zasadzie codziennie, że wszystko to, co mi wpadnie do głowy i potencjalnie może być e, tematem na jakiś film, no to po prostu sobie zapisuję do dalszego przemyślenia i potem jakoś to realizuję. Mam strasznie długą listę notatek, e, rzeczy, które chciałbym, tematów, na które chciałbym się wypowiedzieć.
Jeśli o mnie chodzi, to tutaj kwestia krótka. Jeśli chodzi o materiały wideo z gier, to zazwyczaj one są tłem do jakiejś historii, gdzie zazwyczaj pojawia się polecenie jakiejś innej gry w podobnej tematyce książki bądź filmu. Jeśli chodzi o gry, no to tutaj o obserwacja z reguły podczas prywatnych nagrań. Na to zwrócić uwagę, o czym sobie porozmawiać, ale też często zadaję pytanie swoim widzom w myśl troszeczkę takiego wykładu aktywizującego, żeby też poznać ich spojrzenie na świat, jak oni to widzą ze swojej perspektywy. Z kolei prostsza materia, czyli rysowanie czy paintball, no to tutaj to jest głównie, jeśli chodzi o paintball, zapis jakichś gierek, jakieś szkolenia podstawowe, techniczne analizy, a jeśli chodzi o rysowanie, no to w tym momencie nauka podstaw, umówmy się, nie jest to program jakiś mega profesjonalny dla takich wyjadaczy, tylko żeby generalnie ludzi oswoić, zachęcić ze sztuką, kreatywnością.
A ja mam pytanie do Adbustera, jak, znaczy, co cię prowokuje jakby, że zajmujesz się daną reklamą?
A, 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 a. Nikogo to nie obchodzi, daj mikrofon. Widzisz, wszyscy się śmieją.
Chodzi.
Nikogo to nie obchodzi.
Najczęściej prowokuje mnie absurdalność danej reklamy. Jeżeli, jeżeli w reklamie przeprowadzany jest jakiś, jakiś pokaz działania danego produktu i to z kilometra widać, że, że to pachnie jakąś ściemą totalną, to
No bo ty zacząłeś jakby najbardziej od właśnie parodiowania takich durnych eksperymentów, nie? Które są prezentowane w reklamach jako takie jakieś tam...
zgadza się. Nie tyle parodiowania, co raczej prób, prób jego prób powtarzania tych eksperymentów.
Czy parodiowanie, sprawdzania, no.
Yy, a no, no, jak, tak jak widać zresztą, jak ktoś ogląda reklamy, to, to wie, że, że tych eksperymentów jest coraz więcej. Marki się często powtarzają, bo na przykład Vanish uwielbia robić <laughs> różne, różne eksperymenty w reklamach. No i głównie, głównie, głównie to mnie jakby popycha do, do tworzenia kolejnych.
A dużo masz listę rezerwową, to jakby rzeczy tam na przyszłość?
Kilka, kilka jest, ale to przeważnie wypływa jakby w danym tygodniu.
Mhm.
To może w takim razie, jak już Koza do nas dołączył, to powiedz nam, Koza,
Dzień dobry.
czego szukacie w, czego szukacie w swoich filmach?
Dzień dobry. Marka. Marek, opowiadaj.
No przepraszam, no ja się sam tam znalazłem.
Opowiadaj.
No.
Ale...
No ostatnim razem to, no to nie wiem, kiedy, kiedy to było?
Tydzień temu.
Eee, w lutym chyba, tak?
No.
Wpadłem rakiety jakieś szykują. Szukają chętnego wysłać w kosmos, tak?
No.
No i podpięli mnie. No i wysłali mnie.
Cio, nie było.
Kurczę. Ale im się trafiło. O.
A gdzie syndyk?
Lądował na Okęciu przecież ile? Trzy kilometry?
A.
I jakiś jeszcze stary lądował, no i odpadł mu jeden silnik. No i podpadł.
Dobrze, to może ja tak zupełnie serio, jako że pewnie wszyscy jesteście skonsternowani, dlaczego pan Marek tutaj siedzi.
Pierwszy raz.
Ja niestety nas strasznie ciśnie przez es em esy, żebyśmy troszeczkę wystąpili i to zluzowali. Generalnie chodzi o to, że dla nas to jest polski YouTube. Tak? Menele. I nieśmieszni panowie, którzy myślą, że są śmieszni. Dobrze, nie jesteś menelem, jesteś bejem, tylko dobrze, Mareczku, przepraszam.
Nie no, polemizować tak pięknie nie umie jak pan.
No, wiesz, no, gadają na jakieś dziwne tematy.
Tak, no nie wiem.
Generalnie o to chodzi. To jest, to jest dla nas polski YouTube.
Esperanto co?
Ale wy jesteście polskim YouTube'em przecież.
Staramy się odchodzić od tego i na przykład mamy program w telewizji, a wy nie. Ojej.
Ktoś go ogląda? Uuu.
Tak. Dużo ludzi.
trzysta!
Audycja w radiu, o mój Boże. Masz jakąś?
Rebel T V ma oglądalność pięćset osób.
Nie masz. Co?
Rebel T V ogląda pięćset osób.
Nagrywasz, nagrywasz, nagrywasz filmiki negujące Holokaust, więc nie możesz się odzywać. Ojej. O, tak, prawda. Dwa tygodnie temu wrzucił filmik negujący Holokaust. Pytajcie się go o ten filmik.
A Dem? A Dem to już w ogóle jest.
Proszę, spytaj się.
Nie wiem, o co chodzi.
Ty, młody.
O co chodzi?
No, dokładnie o to chodzi. Mareczku, co ty o tym myślisz?
Jeżeli tak, no to... No, no, no.
Dobrze, ale też na przykład chodzi o to, jak oni gadają, wy się nie śmiejecie. Jesteście znudzeni. Nic to was nie obchodzi, bo żadne z was nie będzie... Yy, dajcie świeżą wodę dzieciakowi. Tak, tam jedna stoi. Dawaj, rzucaj.
Nie po co?
Masz, łap. Dobrze.
Tylko się podziel.
Yy,
Stwierdził, jest ziarenko prawdy, ale z taką różnicą, że menele nie tworzą regularnego kontentu.
pożegnaj.
A jak mi zabrali mikrofon?
To już żegnamy się.
Pożegnaj, oddajcie mikrofon. Oddajcie mikrofon, bo tam wrócę.
Mieliśmy, mieliśmy na przykład przykład Ameliny.
Antysemita! O, antysemita!
To trafi na YouTube.
Ja myślę, że pan Marek nie jest tutaj winny, po prostu był pionkiem w pewnej grze, także jak najbardziej należy mu się szacunek, no ale po prostu to był narzędziem, tak?
O nie, nie, nie!
Na, narzędzie to ty masz tam gdzieś, wiesz.
Marek, on ci obniża.
Pokaż rękę. Pokaż rękę. Bo słyszałem, że jak się za dużo używa ręką, to między palcami włosy rosną. Sprawdź.
Pan mnie źle zrozumiał. Ja pana nie porównałem.
Nie pan Marek.
Marku, nie, nie powiedziałem, że pan jest rzeczą, jako narzędzie. Nie porównałem pana do rzeczy.
Jak idiotę go traktuje!
Jestem pierwszy raz. Jestem pierwszy raz tutaj. Ty jesteś który? Dziesiąty?
Na Pyrkonie pierwszy.
Ale w ogóle w takim szaconym audytorium pewnie jesteś dziesiąty. Ja pierwszy raz.
Czwarty. Może trzeci.
No widzisz, a ja pierwszy. A, no właśnie.
Dobrze, wróćmy.
Rozba rozbawiaj ludzi, po to przyjechali, a nie by słuchać twoich tych aluzji, co ty tam nie robiłeś, co ty nie zdziałałeś, a co ty zdziałałeś?
Dobrze, to może już podziękujemy.